Cześć, dzisiaj dla Was szybki unboxing i recenzja słuchawek gamingowych SPC Gear VIRO Onyx White. Jeśli chcecie co nieco o nich usłyszeć, to zostańcie ze mną. W zestawie znajdziecie kabel 120 cm, kabel 250 cm, a także dwie pary nauszników, oddychające i te, które odcinają od otoczenia. To przewodowy, gamingowy headset dla profesjonalistów. I to w rzadko spotykanym kolorze biały onyx. Na pierwszy rzut oka bardzo eleganckie. Sam mikrofon jest odłączany z funkcją tłumienia szumów, więc nada się do streamowania, grania i rozmów ze znajomymi. Zresztą posłuchajcie sami. Niewielka waga 307 gram, więc poczuje się dopiero po kilku godzinach solidnej rozgrywki. Posiadają pasywną redukcję hałasu oraz stereo 2.0. Wow. Sam przewód jack jest odpinany, więc w razie zerwania przewodu w sumie nic się nie dzieje. Zamknięta wokół uszna konstrukcja, która ogranicza wydostawanie się dźwięku na zewnątrz. Taka konstrukcja eliminuje też szumy z otoczenia. Zapamiętująca kształt pianka nauszników dopasowuje się do kształtu głowy czy ucha. Dla osób noszących okulary to też dodatkowy atut. Co ważne, przepuszczają powietrze, więc szczególnie w gorące dni zapewnią nam przyjemny chłód. Pewnie leżą też na głowie. Serio. Posiadają dynamiczne przetworniki, które bardzo dobrze odwzorowują dźwięki. Fajny, punktowy bas i naprawdę obszerna, realistyczna scena. Nausznice są wystarczająco duże, by zakryć całe ucho. Poprawia to komfort użytkowania. Sam mikrofon, jak wspomniałem wcześniej, wychwytuje mowę i maskuje szumy z otoczenia. Przy zespołowych rozgrywkach z pewnością pomoże. Sam pałąk jest od wewnątrz wzmocniony metalem oraz obłożony gąbką w celu większego komfortu. To bardzo uniwersalny zestaw, bo możecie sobie pograć na komputerze, konsoli, ale także posłuchać muzyki czy uczestniczyć w kolach czy konferencjach. Są w pełni kompatybilne z PS-em, Xboxem i Nintendo. Dzięki suwakowi na kablu wyciszycie go też w dowolnym momencie. Srebrne oraz metalowe wstawki nadają fajnego akcentu. Na stanowisku wymagającego gracza pozycja obowiązkowa. Jak dla mnie na półce cenowej do 300 zł to naprawdę dobry wybór. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego sprzęciku, to czekam. Zostawcie łapkę w górę, suba i do usłyszenia. Hej!